Siemanko, z tej strony ja Wiktor Pro i dzisiaj no dobyłem sobie to trzy tysiące pięćdziesiąt siedem pucharków i mam Bo w końcu. Odblokowałem go sobie właśnie wczoraj. No i się cieszę. I teraz nie wiem, na czym zagrać, ale na przykład na oblężeniu zagramy i niech będzie Bo. Mam piątą rangę, najmniejszą. To niech będzie Bo i... A ten, ten mój brat to on jest niefajny. Wydropił mu Frank, ale to już, y, to już nie moja sprawa i, i ten. I w ogóle mam jego konto gdzieś. To zagram sobie na oblężeniu i, i ten. No tutaj na razie okej, ktoś mnie ogląda. Jak się okaże, że to mój brat, to będzie źle, bo ja go nienawidzę. Znaczy nie lubię, mam na myśli, bo... Kurde.
The spirits are calling my name.
Kurczę, blade. Teraz zobaczę, czy on mnie ogląda, czy nie. Wejdę do jego pokoju. Nie ogląda i dobrze. Nie, mam cztery śrubki. Super, przegram przez niego jak zawsze. To nagranie w ogóle nie ma sensu. Dobra, i tak to przegrałem. Ale trudno.
Only new beginnings.
Dobra. Na razie jest jeden do jednego. No skurczybyk. Głupi, no.
Only new beginnings. Live strong as the mountains.
Dwie, do, dwie śrubki do trzech śrubek. Kurczę! Ja cię...
Live strong as the mountains.
Ja kurczę.
My aim is
Tak przegram i tak. Nie jest obojętnie. Nie umiem po prostu grać. Zagram na duo i tyle. O wiem. Wyślę do mojego brata zaproszenie i zobaczymy, czy odbierze.
Uh, there is no end, only new beginnings.
Dobra. Na razie się polepszyło.
Much.
No kurczę!
I fight for my
Teraz oni wysta... O! Remis jest. Już myślałem, kurde, ale by było źle. O, nakoksone będzie, ale zobaczmy teraz, jak ich zmiażdżymy w ogóle, ale będą jaja. Na twardo i na miękko. Teraz nie możemy tego zepsuć, że tak powiem, bo plus dwanaście to by była tam plus dziesięć fajna sumka, że tak powiem.
The spirits are calling my name.
No. Dużo by to było pucharków. szesnaście już aż mamy. Czyli dwa razy tyle by musieli uzbierać. Nie wiem, czy my wygramy, ale zobaczymy. Bo czasami się plany zmieniają. O, nie, jest trzynaście. Kurka wódka. O kurczę. O nie, siedemnaście do osiemnastu. Jak oni teraz wystawią bota, ja cię wal. Nie no, a już się tak cieszyłem. Kuźde! No i super, przegraliśmy. Ach. Minus dwa mam. Ja cię kręcę. No. Super. U. Ech. Dobra, dorobię sobie na dół.
We must fight for peace.
O, skurczybyk, wysyła do mnie zaproszenie. To ja zrobię na chwilę pauzę, bo muszę się napić.